Szczęść Boże. Pewnie bardzo dobrze znamy to powiedzenie, że w życiu pewne są tylko dwie rzeczy: śmierć i podatki. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy o podatkach. Oto do Pana Jezusa przychodzą uczniowie i zwolennicy Heroda, którzy pytają się o to, czy można płacić podatki Cezarowi, czy nie płacić. I oczywiście im nie chodzi o prawdę, to pytanie jest pewnego rodzaju pułapką, bo gdyby powiedział, że można, należy płacić podatki Cezarowi, to oskarżyliby go, że jest zdrajcą narodu żydowskiego, że współpracuje z okupantem rzymskim, że e, trzeba go zgładzić. A gdyby odpowiedział, że tak nie wolno, że nie wolno płacić podatków, to by go oskarżyli o to, że jest jakimś buntownikiem żydowskim, że wzywa do obalenia władzy rzymskiej. I Pan Jezus bardzo sprytnie ominął to pytanie. Odpowiedział wprost: jaki wizerunek widzicie na monecie? Jeśli Cezara, to dajcie to, co Cezarowi. A potem dopowiedział, że Bogu dajcie to, co należy do Pana Boga. I w tej drugiej części do odpowiedzi chyba są ważniejsze słowa, że właśnie Panu Bogu mamy oddawać to, co należy do Niego. A co należy do Pana Boga? Do Pana Boga należy cały świat, należy całe nasze życie i wszystko Jemu powinniśmy podporządkowywać. Dlatego starajmy się tak żyć, abyśmy wszystko, co robimy, zawsze podporządkowali temu, aby Panu Bogu oddawać chwałę, aby Go uwielbiać, aby On był na pierwszym miejscu.